W niedzielę 30 października na Stadionie Miejskim w Tarnowie Mościcach został rozegrany mecz 15. kolejki trzeciej ligi Grupy Małopolsko-Świętokrzyskiej, w którym Unia Tarnów podejmowała Motor Lublin. Była to 13. konfrontacja w historii spotkań obydwu drużyn. W przeszłości czterokrotnie wygrywali piłkarze z Tarnowa, sześciokrotnie Lublinianie, zaś dwa razy mecze zakończyły się remisem. Po raz ostatni oba zespoły zmierzyły się w sezonie 2012-2013. W rozegranym jesienią meczu w Tarnowie pewne zwycięstwo odnieśli goście, pokonując tarnowskie Jaskółki 4-1. W rewanżu również lepsi okazali się piłkarze Motoru, którzy na własnym stadionie ograli Unię 3-1. W obecnym sezonie obie drużyny radzą sobie ze zmiennym szczęściem. Po 13 kolejkach z dorobkiem 16 punktów Unia zajmuje 12. miejsce w tabeli, tuż za żółto-biało-niebieskimi, którzy plasują się na 11. pozycji. Biorąc pod uwagę fakt, że oba zespoły sąsiadują ze sobą w tabeli i znajdują się w zbliżonej formie sportowej, kibice mogli spodziewać się zaciętego i emocjonującego spotkania. Od samego początku meczu warunki gry dyktowali goście. Pierwszą stuprocentową sytuację stworzyli sobie w 18. minucie, jednak napastnik Motoru Łukasz Zaniewski uderzył piłkę ponad poprzeczkę bramki strzeżonej przez Łukasza Lisaka. Pierwszą groźną akcję gospodarze przeprowadzili w 27. minucie, kiedy to Artur Biały na 8. metrze od bramki rywali wyłożył piłkę Łukaszowi Popieli. Jego strzał jednak został pewnie zatrzymany przez bramkarza Lublinian, Pawła Sochę. Bramka dla Motoru padła w 33. minucie za sprawą samobójczego trafienia Marcina Więcka. Swój niechlubny udział przy tym golu miał również golkiper Unii Łukasz Lisak, który wyszedł z pola bramkowego i nie przeciął dośrodkowania. W 41. minucie mogło być już 2-0 dla Motoru Lublin, jednak sytuacji sam na sam z bramkarzem Jaskółek nie wykorzystał Jakub Bednara. Po pierwszych 45 minutach zasłużenie prowadzili goście. W drugiej połowie obie drużyny stworzyły więcej sytuacji. W 47. minucie po rzucie rożnym groźny strzał na bramkę oddał jeden z piłkarzy Motoru. Piłka uderzyła w poprzeczkę. Unia Tarnów często decydowała się na wyprowadzenie szybkich ataków po przejęciu piłki. Najlepszy kontrakt piłkarze Daniela Bartkowskiego przeprowadzili w 71. minucie po dwójkowej akcji Artura Białego i Dawida Sojdy. Ten pierwszy nie potrafił skierować piłki do pustej bramki. Na 2 minuty przed końcem regulaminowego czasu gry decydującą dla losu meczu zmianę przeprowadził Daniel Bartkowski, który wprowadził na boisko Artura Nowaka. Jak się okazało, było to prawdziwe wejście smoka, ponieważ właśnie Artur Nowak w 90. minucie wykorzystał świetną centrę Adriana Chłonia i głową zdobył bramkę dla swojej drużyny na wagę remisu.
Mecz obfitował wiele dobrych sytuacji strzeleckich po obu stronach, jednak piłkarze Unii i Motoru mieli w niedzielne popołudnie wyraźny problem ze skutecznością.
Mało kreowaliśmy sytuacji bramkowych, przeciwnik stworzył ich dużo więcej. Uśmiechnęło się na szczęście, remisujemy 1-1 i bardzo się z tego cieszymy. Na pewno boisko nie pomaga w tym, żeby rozgrywać tutaj, grać tutaj piłką, więc nastawiliśmy się raczej na dłuższe podania. Przeciwnik bardzo, bardzo mocny fizycznie, który chciał grać w piłkę, a my staraliśmy się temu przeciwstawić.
Niby mieliśmy tutaj założenia takie bardziej defensywne w pierwszej połowie, nastawiliśmy się na twardą obronę, na konsekwencje i staraliśmy się grać z kontry. Jedna z takich kontr po błędzie obrony przeciwnika zakończyła się bramką. Mecz, wydaje się, ułożył się pod naszą, tak jak sobie zaplanowaliśmy i realizowaliśmy założenia, broniliśmy się, staraliśmy się grać z kontry. No, kuriozalna sytuacja, bo nie wykorzystaliśmy takich sytuacji, że no, mecz się śni na pewno nam po nocach i powinniśmy ten mecz zamknąć dużo wcześniej i stara piłkarska prawda się tutaj sprawdziła. Straciliśmy bramkę w końcówce na 1-1. Bardzo mi szkoda tego zdrowia, co dzisiaj tutaj włożyliśmy, bo zespół naprawdę gonił dzisiaj, walczył, gra bardzo ambitnie, ale chcąc realizować jakieś cele, nie możemy sobie pozwolić na niewykorzystywanie takich sytuacji jak w dzisiejszym meczu, więc no, trudno nam to przełknąć, ten remis dzisiaj, bo mieliśmy mecz wygrany, a niestety straciliśmy 2 punkty.
Mecz ułożyła pierwsza bramka, mocno przypadkowa, po naszym okropnym błędzie wręcz. Drużyna z Motoru grała dobrze w defensywie, była cofnięta na swoją połowę, kontrowała nas od początku meczu i mecz mi się super właśnie przez przypadkową bramkę ułożył. W drugiej połowie musieliśmy zaatakować, musieliśmy się odkryć, stąd też sytuacja dla Motoru. Faktycznie gdyby wykorzystali tę sytuację, to byłoby po meczu, ale my też mieliśmy swoje sytuacje w przeciągu całej drugiej połowy i dążyliśmy do wyrównania. Już wcześniej Artur Biały miał świetną sytuację, powinien to strzelić, tam niestety piłka mu skoczyła i nie wpadła praktycznie do pustej bramki. No ale los nas jakoś tam w jakiś sposób nagrodził, bo w końcówce po dobrej akcji oskrzydlającej Artur strzelił bramkę, więc cieszymy się z tego punktu. Mieliśmy grać spokojnie przede wszystkim i ustrzec się swoich błędów i to w jakiś tam sposób realizowaliśmy. No niestety przypadkowo zdobyta bramka dla Motoru skomplikowała mocno sytuację i w drugiej połowie postawiliśmy wszystko na jedną kartę. I tak jak mówię, dążyliśmy do wyrównania, stwarzaliśmy też sytuację, no i wyrównaliśmy.
Mecz zakończył się sprawiedliwym podziałem punktów. Pomimo nie najlepszej pogody mecz zgromadził wielu kibiców, w tym sympatyków drużyny gości. Na stadionie panowała gorąca atmosfera. W następnej kolejce Motor Lublin zmierzy się na własnym stadionie z drużyną Orląt Radzyń Podlaskich, a Unię Tarnów czeka wyjazd do Daleszyc, gdzie zmierzy się z miejscowym Spartakusem.